Szanowny panie redaktorze, które podatki należałoby znieść w pierwszej kolejności, aby uwolnić energię gospodarczą Polaków? No, podatek dochodowy. Podatek dochodowy od osób fizycznych i od osób prawnych. Dlaczego? Dlatego, że jego funkcja fiskalna jest niewielka. Poza tym w przypadku podatku dochodowego od osób fizycznych zwróćmy uwagę, że cała sfera budżetowa płaci podatek dochodowy. Państwo nie ma z tego żadnej realnej korzyści. Dlatego, że to jest przekładanie pieniędzy z jednej kieszeni do drugiej. Najpierw państwo płaci pracownikom sfery budżetowej z budżetu, a potem ci pracownicy zwracają do budżetu część tego, co im państwo wypłaciło. To jest głupiego robota. Ale to nie jest najważniejsza sprawa, bo funkcja fiskalna podatku dochodowego też nie jest duża. Jeśli dobrze pamiętam, to na poziomie gdzieś 25% wpływów podatkowych. Większość to są z podatków pośrednich. Ale nie to jest najważniejszym argumentem przeciw podatkowi dochodowemu. Otóż sama konstrukcja podatku dochodowego powoduje, że władza publiczna jest wyposażona w pewne uprawnienie, w pewną kompetencję, która wcale nie jest konieczna do tworzenia dochodów państwowych. Mianowicie nabywa prawo, to wynika z samej konstrukcji podatku dochodowego, żeby kontrolować dochody obywateli. To wcale nie jest konieczne do tworzenia dochodów państwowych, a bardzo uciążliwe dla obywatela. Musi zeznania tam spowiadać się i tak dalej, i tak dalej. Podczas kiedy lwia część dochodów państwowych jest tworzona z podatków pośrednich i tam żadnego takiego obowiązku spowiadania się przed fiskusem nie ma. No, jest to obowiązek powstrzymania się przed oszustwami, ale to jest zupełnie co innego. Zupełnie co innego. Szanowny panie Stanisławie, czy według pana korona Grzegorza Brauna zaczyna jawić się jako kolos na glinianych nogach? Jest Grzegorz Braun, Roman Fritz, ale poza nimi nie ma nikogo chyba. Na listach ma być Monika Jaruzelska, która wcześniej startowała z list Lewicy. Osoby, które były oskarżane o działania agenturalne. No pan, widzę, że pan uważa, panie Że jak ktoś został oskarżony o działania agenturalne, to jest agentem. No mówię, już odpowiadałem tutaj w poprzednim cyklu. Chodzi o pana Mateusza Piskorskiego, ale przypomnę, że on był 3 lata w areszcie wydobywczym i został z niego wypuszczony bez żadnego procesu sądowego, więc chyba mu nic nie udowodniono. 3 lata spędził w areszcie wydobywczym. Więc jestem przekonany, bo gdyby mu cokolwiek udowodniono, to by siedział, jęczałby i szlochał w jakimś lochu. Tymczasem nie. Ale czytam dalej. Czy według pana korona Grzegorza Brauna nie ma struktur, przez co na listach będą osoby o opinii mocno wątpliwej? No ja nie wiem, czy korona Grzegorza Brauna nie ma struktur. Jak byłem na tym Kingsie w Łochowie, to mimo że tam trzeba było zapłacić za udział w tej imprezie, ja nie płaciłem, bo ja tam, że tak powiem, pracowałem, byłem uczestnikiem jednego z paneli, ale inni musieli zapłacić. I przyjechało tam 700 osób przyjechało. Tyle, ile liczy podobno ta partia Polska 2050. Bo tylu tam niecałych chyba 700 było głosujących w wyborach na przewodniczącą partii. No to chyba ma jakieś struktury Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Także nie musi, wydaje mi się, że niech pan tak się nie martwi. Niech pan, jeśli pan ma jakiś cień sympatii, bo nie wiem, czy pan ma, to niech pan zaufa Grzegorzowi Braunowi. On jest dużym chłopczykiem. No i miejmy nadzieję, że wie, co robi. Miejmy nadzieję, że wie, co robi. No bo dopóki pan nie jest przewodniczącym partii, no to skąd pan może wiedzieć? A tu mówię, 700 osób wzięło udział w imprezie, która, no, za udział w której trzeba było zapłacić. A na razie żadnych korzyści z tego nie było. Więc rozumiem, że to zaplecze Grzegorza Brauna, zaplecze takie ilościowe Grzegorza Brauna jest znacznie większe niż zaplecze ilościowe partii Polska 2050, która uchodzi za poważną.
Grzegorz Klicki. Dzień dobry. Jak pan rozumie słowo antysemityzm? Czy to słowo ma dziś jakiś powszechnie zrozumiały sens? Dopowiem, że wbrew co niektórym ja pana za antysemitę nie uważam, uszanowanie. Proszę pana, antysemityzm dzisiaj oznacza kogoś, znaczy antysemita. Dzisiaj to słowo oznacza kogoś, kogo Żydzi nie lubią. No to mnie nie lubią, także wie pan, z punktu <laughs> widzenia tej nomenklatury to pan nie ma racji, że pan nie uważa mnie za antysemitę. Żydzi mnie nie lubią. Także tego. No. Zresztą, wie pan, to tak opowiem taką historię, jak byłem, kiedyś wylądowałem na lotnisku w Ottawie w Kanadzie. No i taka surowa pani zaczęła mnie tamtego, a co pan wiezie, a książki, a ile, a tyle, a po ile, a po tyle. Proszę tu wyjąć tą taką jedną, bo wszystkie takie same były. No i wyjąłem, to była książka, tytuł miała Protector Traditorum, taki łaciński tytuł. No i ta pani surowa mówi, w jakim języku jest ta książka? Ja mówię, w polskim. A dlaczego nie została przetłumaczona na jakiś normalny język, francuski albo angielski? No ja już mniejsza o ten normalny język, ale mówię z dwóch powodów, proszę pani. Po pierwsze, że nikt by nie zdążył jej przetłumaczyć, bo wyszła 2 tygodnie temu. A po drugie, nie ma takiej potrzeby, bo ona dla cudzoziemców nie jest interesująca, natomiast dla czytelników polskich jak najbardziej. Tak, powiada surowa pani, a o czym ta książka jest? Ja mówię o lustracji. A co to jest lustracja? No zacząłem jej tłumaczyć, co to jest lustracja, a ona do mnie surowym tonem powiada tak. Proszę pana, tu jest Kanada, tu nie wolno żadnej propagandy uprawiać. Ja mówię, no wiem, że tu jest Kanada, ale z tego, co dotychczas o Kanadzie słyszałem, to, że Kanada słynie z wolności słowa. No tak, powiada ona, kazała mi tłumaczyć śródtytuły. No to tłumaczę jej śródtytuły. No nic jej to nie dało. Wreszcie odpala komputer, to już mnie zaniepokoiło. Mówię, co pani chce wiedzieć? A ona mi powiada tak. Chcę wiedzieć, czy o panu jest w internecie coś. Ja mówię, o, to spędzimy tu resztę życia, bo słyszałem, że jest ponad 400 tysięcy haseł na mój temat.
No to ona tam już tego nie skomentowała, ale rzeczywiście przekonała się, że tego dużo jest. Szybko się zniechęciła, zamknęła komputer, ale przeszła do pokoju obok i przez szybę widzę, że z koleżanką coś tam jednak w komputerze sprawdzają. I po chyba 2 minutach wyszła z tej pakamery, tak jakby ją jakaś dobra wróżka odmieniła. Uśmiechnięta, życzliwa, prawie mnie przepraszała za to, że tak mnie obsztorcowała. I ja musiałem zrobić jakąś zdziwioną minę, bo ona uznała za stosowne wytłumaczyć mi przyczynę tej swojej metamorfozy. I powiada mi tak: w Stanach też pan jest znany. I ja się domyśliłem, co ona tam przeczytała w tym komputerze, że weszła na stronę Ligi Antydefamacyjnej Żydowskiej z Nowego Jorku, która mi tam strasznie wymyślała. I to właśnie ją tak życzliwie do mnie usposobiło, że mówię, prawie mnie przepraszała za to poprzednie przesłuchanie ostre. No i pomyślałem sobie wtedy, że są dwie międzynarodówki. Jedna taka butna, arogancka, krzykliwa, tego, a druga dyskretna, ale też jest, ale też jest. I tym wspomnieniem z Ottawy kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.